Profesorze, naszym gościem jest profesor Jerzy Robert Nowak.
Witam gorąco.
Na swoim blogu, przypomnijmy nazwę.
Blog Jerzego Roberta Nowaka. I tam jest teraz sto kilkadziesiąt pytań do pana prezydenta, pani premier i władz PiSu. Już to jest urosło do ponad dwustu pytań, niewygodnych bardzo często.
Podkreślmy, że bardzo niewygodnych dla PiSu. Proszę nam powiedzieć, co PiS, mając doświadczenie tego, jak została przeprowadzona dobrze narodowa rewolucja na Węgrzech, zaniedbuje, czego nie zrobił, z czego PiS powinien naśladować, w czym powinien PiS naśladować działania Fideszu i Orbana?
Przede wszystkim szybkością działań i twardością i wielostronnością ataku we wszystkich przeciwników, we wszystkich liberałów, lemingów, lewaków. Tam już upadła ich gazeta wyborcza z braku czytelników, czego życzę i naszej, Népszabadság, jak się nazywa. Teraz je, ja daję te niewygodne pytania po to, żeby jednak ostrzec PiS, że jeśli będzie popełniał taką ilość błędów jak dotąd, to straci władzę, a wtedy może dojść do władzy najgorsza hołota z kodu, z Nowoczesnej, przez te rozhisteryzowane głupie babska, to trzeba tak powiedzieć. I oni dopiero nam zrobią kontrrewolucję, gdzie zadepczą wszystkich, PiS, nie PiS, narodowców, kukizowców, Radio Maryja. I trzeba do tego nie dopuścić, a nie dopuści się, jeśli się otworzy dużo szerzej na inne środowiska patriotyczne, tak jak zrobił to Orban. Drugie, i jeśli się skończy z pazernością, cwaniaczkowatością takich pań jak Gosiewska, która zażądała pięć milionów złotych odszkodowań. Ale przede wszystkim, jeśli poprze się o wiele silniej krajowych przedsiębiorców, rolników, kupców, tak jak to zrobili Węgrzy, no ale się boję, że były bankier Morawiecki na razie nie wykazuje w pełni zdolności do tego, aby walczyć z bankami o polskie interesy, przecież głównie z bankami zagranicznymi. Otóż przykładowo, jeśli banki u nas na podatek bankowy zareagowały za wyżaniem różnych prowizji od klientów, okradając ich, na Węgrzech było to samo. A tam natychmiast wprowadzono ustawę rozliczającą banki przez Narodowy Bank Węgierski. Ponad sześćdziesiąt banków zagranicznych ukarano bardzo surowymi grzywnami i musieli oddać prowizję. Ale dwie najważniejsze rzeczy, które wprowadzono na Węgrzech od razu. Pan Duda obiecywał, prezydent, w maju tego roku w debacie telewizyjnej, że pójdzie węgierską drogą. Nie widzę. Także jeśli chodzi o Frankowiczów, tam problem rozwiązał Orban od razu, w pełni na korzyść Frankowiczów. No ale miłosierny bankier Morawiecki chyba tego, to, temu oponuje. Przede wszystkim walka, danie przedsiębiorcom węgierskim zielonego światła. Obniżenie podatku do dziesięciu procent, co stworzyło z Węgier raj podatkowy nawet dla przedsiębiorców austriackich, czeskich, słowackich. Druga rzecz, może jeszcze ważniejsza, rozbicie biurokracji, która u nas się rozrosła niesamowicie. No dziewięćdziesięciu pięciu wiceministrów mamy, najwięcej w Europie. Na Węgrzech też były podobne rzeczy, tylko że tam zmniejszono ilość ministerstw z szesnastu do dziewięciu, tam y, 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 u, z tych ważnych takich spraw, parlament, obniżono skład do połowy z trzystu osiemdziesięciu sześciu, a jest tylko Sejm. Senatu nie mają, a nasz Sejm to ma więcej posłów niż Izba Reprezentantów w Stanach. O połowę zmniejszono samorządy miejskie, a wiemy, jak u nas jest rozrząśnięty choćby samorząd warszawski. Zakazano przyznawania nagród ministrom, dyrektorom departamentów dotąd, aż Węgry nie zmniejszą pułapu zadłużenia, w których wpędziły ich poprzednie władze komunistów i ich platformy yy, obywatelskiej. No i jeszcze jedna rzecz. Odprawy dla... Pousuwano bardzo wielką ilość tych dygnitarzy z różnych węgierskich lotosów i Orlenu i opodatkowano odprawy, które też tam były po kilka milionów, u nas największa była siedem milionów, opodatkowano na dziewięćdziesiąt osiem procent. Miał dostać trzy miliony odprawy, dostawał sześćdziesiąt tysięcy i chwatit. U nas to akurat zastosowano, ale znów łagodniej, na siedemdziesiąt procent, żeby ewentualnie działacze piskowscy potem po odejściu nie płakali zbytnio. Także yy, i przede wszystkim energiczne branie się za różnych szalbierzy. Zrewidowano lokal organizacji Sorosza, żeby nie było ten. No i mówię, i tłumy, i ulicy nie oddano jak u nas niepotrzebnie kodowcom, feministkom, zamiast wyprowadzić na ulicę o wiele lek- większe rzesze patriotów, zamiast uciekać już trzeci raz z kolei, tak PiS zrobił, na Marsz Niepodległości do Krakowa, gdzie mieli kilku tysięcy manifestantów, zamiast być tu w tym wielkim stutysięcznym przynajmniej marszu. A na Węgrzech to przeciwko Unii czterysta tysięcy osób maszerowało parę razy w Budapeszcie, dziesięć milionów ludzi, czterysta tysięcy, to jak milion sześćset tysięcy na Polskę. No ale poza tym mają też jeden plus. Tam Kościół nie jest podzielony jak w Polsce. Tam są raczej tacy arcybiskupi jak Mering, który napisał ten świetny list do Schulza, gdzie go zrugał nieźle, jak arcybiskup Dzięga czy Hoser. No, a my mamy tu takiego Nycza, o którym mam jak najgorszą opinię, mógłbym się rozmawiać. No mieliśmy Gocłowskiego i starego agenta T V filozofa Życińskiego. I to jest też niestety słabość w Polsce. Na zasad, no niestety muszę dodać, czego zazdroszczę Węgrom, ale to już historia nas tak uderzyła. Na Węgrzech nie wymordowano starej inteligencji. Jedna dziesiąta w porównaniu do Polski strat. U nas wymordowali to Sowieci, wymordowali Niemcy, potem stalinizm. No macie Poznań, przecież to było centrum narodowe, jaki bastion, a teraz lemingi i lewacy. Także płacimy za te straty doby wojny za wiele, ale dlatego jestem tak pełen entuzjazmu dla marszów niepodległościowych. Oczywiście byłem we wszystkich, uczestniczyłem we wszystkich marszach, cieszyłem się. Taka ogromna przewaga młodzieży i to jest nadzieja, że, wyproduk- że wychowani zostaną przyszli Orbanowie polscy.
Do, do narodowców zaraz przejdziemy. Bardzo dziękuję.